Twoje facebookowe kampanie na formularze kontaktowe generują leady widmo? Kontakty nie odbierają telefonu. Odbierają telefon, ale nie wiedzą, dlaczego w ogóle do nich dzwonisz. Mówią, że nie wysyłali żadnego formularza, albo rozmowa kończy się po jednym zdaniu po 15 sekundach. Oglądaj ten film do końca, ponieważ opowiem Ci o 5 elementach, które poprawią jakość leadów, które generujesz z kampanii. Niektóre z nich będą mega oczywiste, a niektórych w ogóle się nie spodziewasz. Ja jestem Piotr Stypek-Stypiński i wyspecjalizowałem się w kampaniach Lead Generation na Facebooku. Na podstawie kampanii, które prowadziłem, na podstawie kampanii, które prowadzę i na podstawie kampanii, które mam okazję audytować, opowiem Ci, jak poradzić sobie z tymi bolączkami. Pierwszym usprawnieniem, które serdecznie polecam Ci wprowadzić, jest to zmiana facebookowych formularzy błyskawicznych na landing page. Facebookowe formularze błyskawiczne uzupełnia się szybko, łatwo i przyjemnie, co dla nas, reklamodawców, paradoksalnie jest wadą. Z tego względu, że bardzo często osoby, które wypełniają taki formularz, robią to na totalnym automacie, nie zapisują sobie tego w podświadomości. Są po prostu nieświadome, że się zgłosiły do jakiegoś formularza błyskawicznego. Formularz kontaktowy umieszczony na stronie lądowania nie rozwiązuje tego problemu w 100%, ale uzupełnienie takiego formularza kontaktowego, który znajduje się właśnie na landing page'u, wymaga dużo większej uwagi, dużo większego zaangażowania. Dodatkowo, decydując się na stronę lądowania, mamy dużo większy wpływ na wygląd naszego miejsca docelowego, dzięki czemu możemy dodać więcej elementów, które takiego leada będą nam kwalifikować. Natomiast jeśli formularza kontaktowego nie możesz umieścić na stronie lądowania, dlatego że tu wstaw swój powód, to serdecznie zachęcam Cię do wyłączenia automatycznego uzupełniania w formularzach błyskawicznych na Facebooku. Możesz to zrobić w ustawieniach formularza błyskawicznego na Facebooku, jak pewnie już się domyślasz. Natomiast na ten moment, na dzień, kiedy nagrywam ten film, czyli 16 dzień kwietnia 2025, ta opcja jest dostępna tylko i wyłącznie w momencie, kiedy Facebooka mamy ustawionego w języku angielskim. Wyłączenie automatycznego uzupełniania danych z formularza błyskawicznego powoduje, że użytkownik musi ręcznie, manualnie wpisać swoje dane kontaktowe, musi się na tym skupić, co generuje delikatne tarcie, a tarcie działa na naszą korzyść, bo klient nie wyklikuje bezmyślnie dalej, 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 oby tylko przejść do ostatniej karty formularza kontaktowego. Przejdziemy do wskazówki numer 3, ale pozostaniemy w formularzu błyskawicznym na Facebooku. Mianowicie dodaj pytanie otwarte w formularzu błyskawicznym. Pytanie powinno zostać zadane w taki sposób, żeby po pierwsze pomogło Ci przygotować się do rozmowy z takim leadem. Niech potencjalny klient, który wysyła swoje dane z takiego formularza kontaktowego, zostawi w tym pytaniu taką odpowiedź, która pomoże Ci przeprowadzić z nim udaną i owocną rozmowę. To jest kolejny element, który sprawia, że klient musi się po prostu zaangażować w wysłanie formularza kontaktowego, przez co zwiększamy szansę na to, że zapamięta fakt wypełniania takowego formularza. I płynnie przechodzimy sobie do punktu numer 4, którym jest zwrócenie uwagi na to, jak komunikujesz się ze swoimi klientami. Czyli niezwykle kluczowa sprawa, która jest niezwykle często olewana. Skup się na tym, żeby twój komunikat był jasny, klarowny i przede wszystkim zrozumiały. Mówię o tym dlatego, że bardzo często, kiedy prowadzę audyty kont reklamowych, to ludzie na siłę skupiają się na tym, żeby zastosować jakiś framework copywriterski, zastosować jakąś sztuczkę, jakiś tajemniczy trik i całkowicie zapominają o tym, że odbiorcą treści jest drugi człowiek. Dobrym przykładem jest zastosowanie na przykład jakiegoś przekombinowanego storytellingu, który opowiada jakąś mega długą, zawiłą historię tylko po to, żeby na końcu dać puentę, której nikt nie czyta, no bo jest na samym końcu, a ludzie jak to ludzie zobaczą 2-3 zdania, wyślą formularz kontaktowy i później podczas rozmowy telefonicznej słyszysz, a dobra, kurczę, ja myślałem, że to chodzi o coś zupełnie innego. Jeśli podczas rozmowy z osobami, które wypełniły formularz kontaktowy, notorycznie słyszysz oświadczenia w stylu, a kurczę, myślałem, że chodzi o coś innego, a kurczę, to mnie to jednak nie interesuje, to prawdopodobnie masz problem z tym, w jaki sposób komunikujesz swoją ofertę. Pozostając jeszcze przez sekundę w temacie frameworków, serdecznie zachęcam do sprawdzenia mojego mini kursu Leady w 72 godziny, który jest gotowym do skopiowania i wdrożenia frameworkiem, tworzenia reklam na formularze kontaktowe, które pozwolą Ci wygenerować kontakty do potencjalnych klientów w maksymalnie 72 godziny od uruchomienia reklam. W tym mini kursie pokazuję krok po kroku, jak tworzę reklamę dla samego siebie, aby pozyskać klientów na swoją usługę. Link znajdziesz w opisie. A teraz płynnie przechodzimy do punktu ostatniego, czyli punktu numer 5. Dzwoń do leadów tak szybko, jak to możliwe. Kurde, to jest prawdziwa plaga. Dzwonienie do leadów wtedy, kiedy mi się chce, albo dzwonienie do leadów wtedy, kiedy mi się podoba. Jeśli ktoś zostawił do ciebie kontakt, to dzwonisz do niego tak szybko, jak to możliwe. To jest w ogóle priorytet. Klient jest najbardziej chętny i zdecydowany na usługę właśnie w momencie, kiedy wysyła formularz kontaktowy, więc wtedy masz też największe szanse na to, że sprzedasz swoją usługę. Oczywiście to zależy od usługi, ceny i tak dalej, ale naprawdę drastycznie zwiększasz swoje szanse na sprzedaż. 2. Eliminujesz ryzyko tego, że zadzwonisz do klienta, a klient cię nie będzie pamiętał, bo jeśli dzwonisz do klienta po 3-4 dniach, to on faktycznie może zapomnieć, że wysyłał jakiś formularz kontaktowy. No i to, co jest jeszcze niezwykle ważne, może być tak, że jak zadzwonisz po tygodniu, to nawet jeśli klient będzie pamiętał, że taki formularz kontaktowy wypełniał, to usłyszysz, że sorry, już nie jestem zainteresowany, bo załatwiłem to z twoją konkurencją. To jest screen z infografiki udostępnionej przez HubSpot, warto się z nią zapoznać, link umieszczę w opisie tego filmu. No i w sumie w tym nagraniu z mojej strony jest to wszystko. Kliknij proszę suba, zostaw łapkę w górę, zajrzyj do opisu i napisz w komentarzu, o czym mam nagrać kolejne wideo. Dzięki za obejrzenie, siemanko.